Dyszel życia.
Późny wieczór. Sylwester ma problem z córką. Marta po raz kolejny wróciła bardzo późno do domu, po czym zamknęła się w swoim pokoju. Sylwester chce położyć temu kres i porozmawiać ze swoim dzieckiem.
Marta, Marta, słuchaj. Co ty, co ty tutaj masz? Pokaż.
Ojej, tato, znowu nie pukasz, wiesz?
Piwo? Piwo?
No piwo, no, Boże.
Nie, dlaczego? Tak? Nie wiesz, że coś się zaczyna od jednego piwa?
Daj spokój, tato, jestem prawie pełnoletnia. Uczę się. Idź sobie.
Słuchaj.
Oj, tato, no, znowu nie pukasz!
Marta, co ty wyprawiasz? Nie poznaję cię, dziewczyno.
Oj, tylko próbowałam, daj spokój, no. Zwykłe wino i tyle hałasu.
Nie rozumiem dlaczego. Po co ty to robisz? Po co ty to robisz? Czy to uważasz, że to jest śmieszne? Czy to uważasz, że to są żarty?
Nie, to nie jest śmieszne, ale...
To jest alkohol, to jest alkohol.
Oj, przestań mi przeszkadzać, idź sobie, uczę się, mam jutro egzamin, wiesz? Ciągle tylko na mnie krzyczysz.
Później porozmawiamy.
Dobra, dobra.
No nie wiem, nie wiem, co mam z nią zrobić. Nie rozumiem. Nie rozumiem jej. Słuchaj, jak... No teraz to już trochę przesadziłaś chyba.
Oj, dobra, tato, wiesz, a ty to przesadzasz. Ja potrzebuję prywatności, wiesz, a jakbym tutaj była na przykład, no nie wiem, no.
Proszę cię, o czym ty mówisz? Ty mówisz o prywatności?
Tak!
Jak ja mam ci zaufać, dziecko, jak ty przychodzę i ty pijesz alkohol, pijesz piwo, pijesz wino, a teraz wódkę?
Gdybyś zapukał, to bym nie zobaczyła.
Jeszcze trochę to przyjdzie i będziesz stała z menelami pod blokiem.
No proszę cię, nie rozśmieszaj mnie, idź sobie. Zamknij drzwi i nie przychodź tu więcej.
Matka, przyjdzie matka, to porozmawiamy. Ja sam się nie będę z tobą użerał.
Dobra, dobra, aha.
Nie mam siły już. Mojej córce całkowicie odbiło. Nie wiem, po kim to ma.
Dyszel życia.